Dam ci lajka i suba.
Siema, y, y, znowu z, ten, z tej strony ja, y, Fredek, a dzisiaj jestem z moim kolegiem y, X X Oleko X X.
Siemanko.
E, No i dzisiaj będziemy jak to robić, y, no po prostu y, opening, no.
Opening jajek.
Opening będziemy robić jajek, ym, tylko powiedz mi najpierw, y, gdzie tu, na tej krainie, tak?
Tak, na tej krainie.
Y, bo tak jakby nie jestem przygotowany, bo mam tylko trzysta dwadzieścia pięć milionów coinów. Ale ten, no jak chcecie, to zgłoście się po pety, na przykład ja wam na przykład dam. Um, na, na,
Ja wam, ja wam dam po dwadzieścia tysięcy. Ja wam dam po dwadzieścia tysięcy, dwanaście i po sto tysięcy, bo ja mam bardzo dużo ich. Dawajcie trady, zapraszajcie do znajomych.
e, widzicie mojego, ko-, czekajcie, z, widzicie, o tutaj, czekaj. E, i tak e, wpiszę jego nazwę w opisie. A no teraz to poczekamy i e, nazbieramy coiny.
Teraz...
Mm,
No.
czekajcie, Wulkano, dobra. K-, e, Wulkano kraina. Ym, ogólnie to strasznie wolno idzie.
E.
Nie wiem dlaczego. A wcześniej to tak szybko szło, ale no nie, co się dziwić, jak ja jestem sam.
Nie, ja też jestem.
O, jeszcze jakiś gościu przyszedł. Nie wiem dlaczego, ale się stresuję. Ym, <laughs> tak szczęka mi lata. Ym, dobra, także więc zbieramy. Na razie jeszcze nie mam progr-, programu do montowania i na przykład, nie wiem, do cię-, do cięcia, ale coś się załatwi. Dobra. Zobaczymy, czy mam jeszcze ten. Ym, no jak to? O, jest triple coinsy.
Widzowie, wi, widzowie Fredka, słuchajcie, robię, ro, robię konkurs na osiemnaście tysięcy diamentów. Y, jedyny, jedyny warunek jest zostawienie suba, lajka na kanale Fredka. A być możliwe, że to ty możesz wygrać.
No i jak to? I no po prostu jak zrobicie to, to napiszcie w komentarzu gotowe. No i tyle. W sumie.
I zgłoście się do mnie do znajomych.
No.
Zgłoście się do mnie do znajomych. Napiszcie do mnie na, na czacie i ja wam dam.
Na przykład, nie wiem, X X Oleko X X, ym, czy dasz mi te osiemnaście tysięcy diamentów? No i to tyle. No i tak na razie to zbieramy. Już pięćset, znaczy pięćset, no tak, pięćset, pięćset milionów mamy.
A ja mam y, jeden bilion.
Fajnie.
A jeżeli ktoś chce peta, to niech się zgłosi.
No. Będziemy właśnie robić takie typu konkursy i na przykład opety też.
To Fre... To Fredek, Fre...
No, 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 no.
Fredek, chodź na trade'a, to pokażę widzom, jakie, jakie mam pety. Ja ci dam.
Mhm.
Ja ci dam.
Mm. Dobra, dzięki.
Y, mam na przykład słonia, takie o mam. Y, znaczy, y, to są moje, ale dla was, ja, za, ja wam zaraz pokażę, jakie mam dla was. O takie o.
Wow.
Lecę grubo. I jeszcze lama za trzy tysiące niech będzie. O, takie o.
No.
No. Dobra, to jak...
Dobra. O kurde, ile tu coinów się nazbierało.
<laughs>
Już sto milionów zarobiłem z tych coinów, które się nazbierały.
To my uzbieramy trochę. Możecie przewinąć filmik do którejś.
Filmik jak my... Um, nie wiem, to będzie... Czekajcie, ja zobaczę, jaki jest na razie czas. E, nie, nie, nie zwracajcie uwagi na, na, na moją tapetę. Um, no to, to gdzieś do ósmej, do ósmej minuty filmiku możecie przypominać, ale jak, ale jak, no, mm, jak, jak z,
Jak chcecie oglądać, jak zbieramy, jak zbieramy coiny, to...
coiny, to, to fajnie.
No.
O kurde, to się ten, to się od nowa już zrespiło.
A jeżeli dotrwaliście do końca, to, mo to możecie wygrać u mnie. U mnie możecie wygrać jeszcze, do, jeszcze dwa tysiące, dwa tysiące diamentów.
No także polecam. Ja mam, ja mam, ja mam dlatego pięćset sześćdziesiąt dwa diamenty, bo e, dla, dla, do, do laborata i no i ten.
No.
Także nie dziwcie się.
Więc, więc my wrócimy za chwilę.
Znaczy no nie za chwilę, bo jak ktoś chce oglądać, to niech ogląda.
No.
Będzie wiernym widzem. Zaraz, zaraz uzbieram e, bilion i będziemy robić opening.
Dobra.
Dobra, bilion mam.
To ja już się teleportuję.
Lecimy. No dobra, teleport, y, shop.
Cześć.
Siema.
Chodź otwierać, wiecie, wiesz które? Chodź.
Te po... Po, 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 po dwadzieścia dwa miliony. Chodź.
Dobra.
Otwieram. I Firecat.
A Fire Dog.
Mhm. Jest na niego czterdzieści trzy szans.
A Firecat.
No. I ja zaraz idę inną. No i znowu Firecat.
No znowu też.
Dobra, ja otwieram skrzynkę za y, pół miliona.
Dobra, ja też. Lecimy.
Y, wa
Jak to będzie gówniane, to ja nie wierzę już w moc. A dostałem drugiego.
wamp wa ja dostałem wampi wampira za trzydzieści, za czterdzieści trzy procent.
Ja też. Dobra.
A te co...
No kurde. To będzie jeden z najkrótszych filmów, które robiłem, bo dzisiaj to jak to?
O, y, kangurek. Dostałem kangurka za szesnaście procent.
Mm, najwyżej dzisiaj jeszcze nagramy jakiś inny filmik.
No.
Jakiś nowszy.
No.
Um... O kurde, jeszcze ten prawie mi nie starczyło na ten. <clears throat> Na to jajko. Już mnie nie stać.
Otwieram.
Otwieram to, bo mam tylko ten.
<laughs> A ja, a ja mam jeszcze dziewięćdziesiąt pięć,
Um,
dziewięćset pięćdziesiąt siedem milionów. Bo ja już się przygotowałem na odcinek. Dobra. Ej, widzowie.
może ja golda spróbuję skraftować.
Ej.
No, co tam?
Ej, chodź tutaj. To ja poluję na tego bałwanka, co jest za, za dziesięć milionów.
Kurde, sfailowało.
Kurde. Poka.
Sukces! LOL! Zrobiłem golda. LOL. Który ma teraz... Nie wiem ile. To, to
A ile, a ile miałeś szans?
trzynaście procent.
O Jezu, to mało.
<laughs>
Kurde, full inventory mam. Muszę trochę pokasować.
Nie, czterdzieści siedem procent jest. I sukces.
Mhm.
Golden Cata zrobiłem, który ma sześć tysięcy.
Nie no, nie marnuję, tylko te. Dobrze, tak więc... No chyba to jest koniec materiału. Gdzie jesteś e, ten?
No.
Olekso?
Jest.
Ale gdzie?
Tutaj, o, przy jajku tym.
A, a cię nie widziałam. Nie wiem dlaczego.
Więc się teraz z, z, z wami pożegnam.
Mm. Nara.
Nara.